Polska różni się od krajów położonych na zachód od naszych granic różnymi cechami, ale między innymi tym, że jakość dróg jest dużo gorsza. Chociaż jak ktoś pojedzie na wschód, to zobaczy, że tam jest z kolei dużo gorsza niż w Polsce. I że nie ma w gruncie rzeczy autostrad. Znaczy jest ich tak mało, że jeszcze ciągle można mówić, że ich tak naprawdę nie ma. I że to jest kwestia z jednej strony transportu, z drugiej strony gospodarki, inwestycji, także zagranicznych. Z trzeciej strony, według mnie to jest bardzo ważna sprawa samopoczucia Polaków, ich poczucia pełnowartościowości na tle innych państw europejskich. No i wreszcie to także jest jedna kwestia, w której być może ja się z panem doktorem nie do końca zgadzam. Otóż ja wiem, że w takim kraju jak Polska, czyli kraju, który przeżył komunizm, a jeszcze przedtem miał inne bardzo, bardzo niedobre wydarzenia w historii, pewne elementy inżynierii społecznej są niezbędne. To znaczy no, takie odrzucanie inżynierii społecznej, odrzucanie tak zwanego konstruktywizmu społecznego jest niemożliwe po prostu, bo byśmy nic nie mogli zmienić. Ale z drugiej strony nie należy z tym przesadzać. Ja jestem przekonany, że dzisiaj i chyba w możliwej do przewidzenia przyszłości samochód jest nie tylko środkiem transportu dla Polaków, ale także elementem ich statusu, nawet jeżeli jest skromny, i ich poczucia pewności siebie i swego rodzaju wolności. Wydaje mi się, że w tej chwili każdy polski rząd powinien rozwiązać problem budowy autostrad, bo mamy na to pieniądze. I mamy ogromne problemy administracyjne, ale w niemałej mierze związane z pewną cechą naszej klasy politycznej. To znaczy ona jest wyjątkowo wręcz niespójna i wewnętrznie nielojalna. Znaczy w Polsce, mówiąc tak najkrócej, jest tak, jeżeli wojewoda ma wykonać trzydzieści jeden czynności administracyjnych, żeby można było zacząć budowę autostrady, a to mniej więcej jest tyle. Tylko on myśli o tym w kategoriach, jak się nie narazić, to znaczy jak działać w ten sposób, żeby przypadkiem później nie było jakichś zarzutów. No to powoduje oczywiście, że to jest wszystko niesłychanie wręcz powolne. Nie mówiąc o tym, że to załatwianie obrasta też różnego rodzaju firmami, które żyją z załatwiania i w związku z tym powstaje tutaj też system taki na pograniczu korupcji, co najmniej na pograniczu korupcji, który niektóre instytucje związane z tą dziedziną, no po prostu obrósł już tak bardzo, bardzo potężnie. To też jest mechanizm hamujący i oczywiście bardzo zwiększający koszty tych wszystkich przedsięwzięć. Więc krótko mówiąc, w Polsce jest wokół tych spraw potrzebne Albo bardzo szerokie porozumienie polityczne, no albo taka zmiana sytuacji politycznej, że jakaś grupa mająca dobrą wolę, nieuwikłana w sensie biznesowym w to wszystko, będzie w stanie jakby przeprowadzić tutaj zupełnie nową politykę. Bez tego my nie zbudujemy autostrad, nie zbudujemy tych siedmiu tysięcy kilometrów autostrad i dróg szybkiego ruchu, które były zaplanowane do dwa tysiące dwudziestego roku, z tym, że oczywiście on był nierealny, no ale o kilka lat to trzeba było przesunąć. W żadnym wypadku. Po prostu to jest niemożliwe. Jeszcze do tego przyjdzie nam być może część tych pieniędzy zwrócić. W Polsce w ciągu tych dwudziestu lat przez zdecydowaną większość czasu prowadzono tak zwaną politykę transakcyjną. Znaczy nie realizowano żadnych poważnych celów społecznych, może poza tym pierwszym planem Balcerowicza, tylko po prostu zawierano różnego rodzaju transakcje z różnymi grupami. To nie musiały być grupy jakieś złe, to na przykład mogły być związki zawodowe, na podstawie których podejmowano różnego rodzaju decyzje. To nie tworzyło żadnej spójnej całości, a jednocześnie ja mogę Państwu powiedzieć, że kiedy w roku dziewięćdziesiątym, no, dosłownie przedostatniego dnia dziewięćdziesiątego roku wchodziłem do kancelarii prezydenta, zajmując miejsce generała Janiszewskiego, to mogę powiedzieć, chociaż proszę mnie tutaj nie zobowiązywać, żebym rozwijał ten temat, że państwo było. W tym gabinecie było państwo. I w sensie personalnym, w sensie różnego rodzaju urządzeń technicznych. Kiedy w kilkanaście lat później wchodziłem do gabinetu premiera, to państwo już nie było. Ono się po prostu rozsypało w tym czasie, bo grupy będące przy władzy jakby świadomości potrzeby istnienia państwa w tym sensie pewnego zwartego aparatu dysponującego pewnymi możliwościami po prostu nie miały. I dla polityki transakcyjnej takie państwo jest po prostu niepotrzebne. Ale podjęliśmy też działania w trzech kierunkach, co najmniej w trzech kierunkach. Po pierwsze, i to były działania bardzo trudne, ale się posuwały, próbowaliśmy odnowić porozumienie z Norwegami. Bardzo trudne porozumienie po tym, co się stało, bo kiedy jeden rząd, czyli rząd Millera, to porozumienie już przedtem zawarte zerwał, to poziom zaufania naszych partnerów do nas, do naszego kraju był no niesłychanie wręcz niski. No i z tym mieliśmy ogromny kłopot. Niemniej krok po kroku, aż do tego odcinka duńskiego zdołaliśmy załatwić, że tak powiem, prawo do budowy tego rurociągu i wydaje się, że mniej więcej w ciągu kolejnego roku udałoby nam się tą sprawę na tym poziomie, nie inwestycji, tylko uprawnienia do budowy załatwić i zawarcia odpowiednich umów. No, podjęliśmy decyzję o budowie gazoportu.
Zdecydowaliśmy się na finansowanie z własnych, nie unijnych środków podstawowej inwestycji dla gazoportu, czyli wielkiego falochronu, to około miliarda złotych, bo gdybyśmy chcieli zrobić to poprzez środki europejskie, to byśmy to zrobili za piętnaście lat, właśnie ze względu na te wszystkie konieczne ustalenia, między innymi i ekologiczne. I umieściliśmy to zadanie w przedsiębiorstwie, które ma pieniądze, czyli w P G N I G, a przynajmniej wtedy pieniądze miało. Czy teraz ma, tego nie wiem. Wtedy miało i to miało bardzo dużo pieniędzy. No, później nie zrezygnowano z tego planu, ja mówię o tym drugim, o gazoporcie, natomiast przeniesiono go do przedsiębiorstwa, które już pieniędzy nie ma. W związku z tym plan stał się cokolwiek mało realny. I proszę zwracać uwagę na tego rodzaju szczegóły, bo czasem coś na zewnątrz może wyglądać dobrze, no proszę bardzo, kontynuujemy jakiś pomysł, tylko pewien, no nie szczegół, bo to nie jest szczegół, tylko pewna ważna informacja nie jest podana i ona zupełnie zmienia postać rzeczy. Więc to, to żeśmy, można powiedzieć, zrobili. Wreszcie trzeci kierunek. Otóż myśmy zaczęli także prowadzenie rozmów, w szczególności na Akademii Górniczo-Hutniczej, ale także na innych uczelniach, z naukowcami zajmującymi się tymi sprawami na temat następujący. Ile jest gazu w Polsce? Takiego gazu, który można wydobywać. Przy czym to nie chodziło o ten gaz w łupkach, tylko gaz, gaz w takich jakby pęcherzach, które gdzieś tam głęboko w ziemi, na ogół w Polsce głęboko w ziemi są. I chcieliśmy sobie na to pytanie odpowiedzieć. Z całą pewnością niektóre z tych złóż można by potraktować jako magazyn taki na zaś, to znaczy na trudną sytuację, gdyby nas zablokowano. Znaczy doprowadzić do niego urządzenia, połączyć z siecią i gdyby nam odcięto dostawy gazu, to traktować to po prostu jako taki wielki podziemny magazyn. Skądinąd podjęliśmy też decyzję o budowie magazynów w takich składach soli, znaczy składach, no, podziemnych złożach soli niedaleko Gdańska. Musimy sobie zdać sprawę z tego, że myśmy mieli w roku osiemdziesiątym dziewiątym państwo komunistyczne w stanie już bardzo głębokiego rozkładu i zamiast stworzyć nowe państwo, w tym sensie nowy aparat państwowy, oczywiście nie z dnia na dzień, nie na zasadzie budowy komitetów rewolucyjnych, ale na zasadzie zaplanowanego, konsekwentnego działania, zostawiliśmy to stare, przy czym wokół nie, niego funkcjonował już zupełnie nowy mechanizm ekonomiczny, który je, można powiedzieć, dodatkowo w tych warunkach rozkładał. No i z tym się będziemy jeszcze długo borykać. Ta sprawa musi być w Polsce załatwiona, jeżeli chcemy być państwem na poważnie, o czym często teraz mówię, jeżeli chcemy te bardzo liczne problemy, które nie zostały w ciągu tych lat załatwione w ogóle, załatwić. No to sprawa wody, z którą się dzisiaj borykamy, czyli że tej wody jest za mało w Polsce, jednocześnie są ciągłe powodzie, to jest taki klasyczny przykład, ale tych przykładów jest znacznie więcej. Drogi, o których żeśmy tu mówili, mieszkania dla przeciętnie i mniej zarabiających ludzi, bezpieczeństwo energetyczne na poziomie sieci, które są w wielu miejscach zniszczone. Mieliśmy już to wydarzenie w Szczecinie. To są kolejne przykłady tych spraw, które powinniśmy rozwiązać i które w Polsce mogłyby być dzisiaj w jakiejś mierze rozwiązane, gdyby ta droga, którą przyjęliśmy dwadzieścia jeden lat temu, była nieco skorygowana. No ale czasu nie cofniemy, wszystko przed nami.